Pora wystawić kawę na ławę. I to dosłownie, bo moja kawiarnia Dobra Kawa Elo już jest otwarta. Witam, zapraszam, co ci podać, napisz co chcesz. Mogę zrobić ci latte, mogę ci dodać do wody bitą śmietanę, co tylko zechcesz. Coffee News Station. Z ostatniej chwili lokalna farma kawy została napadnięta zeszłej nocy. Sprawcy żuli wiśnie i wypluwali je. Fuj! Wśród bałaganu znaleziono skórkę od banana. Czy ma to związek z zaginionymi bananami? Jeśli tak, to kim są ci kochający owoce winowajcy? Mam coraz większe podejrzenia, że to mogły być jakieś małpy, no bo jakie inne zwierzęta mogłyby jeść banany? Tak czy siak, nowy dzień, nowe zadania. Mam dla ciebie dobrą i złą wiadomość, żółtodziobie. Yy, o-o. Dobra wiadomość jest taka, że nie jesteś najgorszym baristą. Uff! Jakiego szkole? Zła wiadomość jest taka, że nie jesteś też najlepszym baristą. Eee, dzięki. Karl w zasadzie opanował już Rosetę. I nawet nie chcę myśleć o latte Macy. A, okej, czyli Macy jest najgorsza. O nie, ona jest taka sympatyczna. Dlaczego ona jest najgorsza? Czy może przyjść do mnie na szkolenie? Chociaż jestem beznadziejna w robieniu wzorków, to może mogłabym jej pomóc? Chcesz spróbować swoich sił we wzorze Rosety? Roseta? Jaka znowu Roseta? Słowo oznacza liść, żółtodziobie. Ten wzór koncentruje się na technice potrząsania podczas nalewania. Okej. Wątpię, by udało ci się za pierwszym razem. Tak czy inaczej, zrób mi jedną żółtodziobie. Okej. Dlaczego to się zaczyna od nowego wzorku? Ehm, ta. Liczy się wzorek, prawda? Ech, dlaczego nowe wzory? Ja jeszcze nie opanowałam poprzedniego tulipana. A tu już musimy rysować... O matko. Nie, no to jest... To jest jakiś żart. To jest jakiś żart, totalnie. Dobra, próbujmy, próbujmy to narysować. Zrobię to w taki sposób, żeby wyglądało lepiej. Widziałam, że jak rysowałam ostatnio... Kurczę, trochę krzywo mi to wyszło. Jak rysowałam ostatnio wzorki tym pędzlem, to mi się bardziej podobały. Eee, dobra. Pierwsza rozeta. No to chyba nie jest najlepszy pędzel do tego. Można zrobić to lepiej. Ale proszę, oto moja rozeta. Powiedz, co o tym myślisz, tylko szczerze. Nie dorównuję jednym latte, które piłem. A, to może przez brak kawy w tym latte, okej? Po zrobieniu jeszcze kilku z nich poddam cię ostatecznemu testowi latte art. Bądź gotowa, żółtodziobie. O matko! No dobra. Mamy nowe zadanie. Zadanie, które brzmi... Przygotuj pięć idealnych latte z wzorem rozety, okej? O, i przyszło do mnie Maisie! Mam nadzieję, że Max nie widział, jak tu wchodzę. Nie był zadowolony z latte, którą mu wcześniej zrobiłam. Dlaczego? Wciąż nie mogę zrobić serca. To, które zrobiłam dzisiaj, wyglądało jak kleks. Nazwałam je Tutti. Max nie był rozbawiony. O! Wow! Nigdy nie myślałam, że parzenie kawy może być takie trudne. Moi klienci wciąż narzekają, że przepalam ich espresso.
O nie! Ej, szkoda mi jej, ona jest naprawdę bardzo sympatyczna. Może mogłabym poprosić Karla o pomoc. Do zobaczenia później, Agu, powodzenia, Maisie. Kurczę, ze wszystkich osób to dlaczego akurat na Maisie padło? Chcę wodę z lodem i bitą śmietaną. No i proszę. Mówiłam, że zrobię wszystko, więc dobrze. Zrobię też wodę z lodem i bitą śmietaną. Plus tego jest taki, że to się robi bardzo szybko. Nie trzeba mielić, nie trzeba marnować kawy. Bita śmietana na wierzch. Proszę. Oto pańskie zamówienie. Pływałbym w basenie z tym pysznym napojem. Nie chcę sobie tego nawet wyobrażać. Na zewnątrz jest tak gorąco, potrzebuję dwóch szklanek lodowatej wody, aby obniżyć temperaturę ciała. Okej? Dwie szklanki zimnej... Ej, dzisiaj naprawdę się dobrze y, zaczyna, poza tym, że mam nowy wzór rozety, to nikt go nie zamawia, więc... Czekaj, dwie szklanki zimnej wody. Lodowatej wody, dobra, czyli dwie kostki lodu tutaj, dwie kostki lodu tutaj. Zalewamy. Proszę, oto pani dwie szklanki wody dla ochłody. Ten napój nie dopełnia. Bardzo dobrze. Zapraszam ponownie. Mój przyjaciel jest na mnie zły, ale mieliśmy przerwę, potrzebuję dwóch latte. No dobra. I to jest dobra okazja, żeby poćwiczyć latte z rozetą. Musimy zrobić dwa idealne latte. To jest bardzo istotne. Kurde, no za dużo kawy. Muszę bardziej się nad tym skupić. W sumie mogłabym nalać sobie już mleko w międzyczasie. Może będzie trochę szybciej i może trochę bardziej będzie zadowolona. Dobra, w międzyczasie mielimy kolejne. E, kurczę, nie mogę jednocześnie... O nie. To nie, nie pójdzie zbyt szybko. Dobra, do kosza. Chcę zrobić idealne latte, żeby zrobić to zadanie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. W międzyczasie sobie spieniać. Mogę nacisnąć gu- Mogę nacisnąć guzik w międzyczasie. Git! Ej, to znaczy, że mogłabym robić rzeczywiście e, kilka rzeczy naraz, chociaż ja się boję, że ja się nie skupię na jednym i na drugim i zrobię wszystko beznadziejnie. Więc e, póki co robię pojedynczo. Na pewno fajnie byłoby kupić sobie jakieś ulepszenie, które by sprawiało, że ludzie byliby e, bardziej wyluzowani i żeby się tak nie stresowali. Dobra, teraz e, ta rozeta nieszczęsna. Problem polega na tym, że ta rozeta jest, no powiedziałabym, wymagającym wzorem, jeśli chodzi o czas. Kurczę, nie jest idealnie. Totalnie nie jest idealnie, ale okej. Może muszę znaleźć po prostu pędzel, którym będzie mi się to dobrze malować, więc eksperymentuję i za każdym razem wykorzystuję inny pędzel. No, powiem szczerze, ten, ten wydaje się być całkiem git, jeśli chodzi o malowanie. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało, gdy kawa już będzie skończona. Dobra, mamy dwie latte. Ej, i to wygląda zdecydowanie lepiej niż to. Nie wiem, czy jej się spodoba, nie wiem, czy jej posmakuje. Strasznie dużo czasu mi na tym zeszło w ogóle. Proszę bardzo. Kocham to trzy tysiące. Bardzo się cieszę. <laughs> Kasa się przyda, więc nie mogę sobie pozwolić na zwroty. Zrób dwa americano. Dobrze, dwa americano to jest prosta sprawa, nie trzeba spieniać mleka, nie trzeba nic dodawać. Chociaż po co ja kupiłam te wszystkie dodatki, skoro nikt nie kupuje tych dodatków? Zalewamy zimną wodą.
W między... Nie, czekaj, miało być z ciepłą wodą! Ups. Dobra, to może nie zauważy. Jedna jest trochę wystygła przy robieniu. Chcę mu cofnąć czas i nie zamawiaj tego napoju. Dobra. Chyba mi zwróciła tę kawę. Jednak trzeba było zrobić ją od nowa. Najgorzej! czterdzieści dolarów zwrotu! Ona zwróciła obie te kawy. Masakra. Ekspres mi się zepsuł. Dobra, naprawiamy ekspres. Ja myślałam, że sobie coś dzisiaj kupię. Przez ten zwrot na nic mi nie stać, więc po prostu przejdźmy do kolejnego dnia. Coffee News Station! Dziś grupa poszukiwaczy skarbów wyruszyła na kofeinową wyprawę w poszukiwaniu mitycznego złotego ziarna espresso, o którym mówi się, że zapewnia niekończącą się energię i zdolność do pozostania w przytomnym w każdej sytuacji. Uuu, czekaj! Dodatkowe zadania. Trudne, nie pytaj co, zrób pięć idealnych napojów. Okej. To jest coś nowego. Tak, tak, cześć, poproszę mrożone americano. E, tak, witam, witam. E, Okej, mrożone americano. E, to w takim razie zrobimy mu to w, w tej szklance do zimnych napojów. Ma być idealne, więc się staramy. Akurat świeżo mielona kawka dla niego. Powinno być dobrze. Jeśli, no nie, no nie zrobiłam idealnej ilości kawy, ale, ale może to się jeszcze wpiszę w idealne americano. Ja sobie od razu przygotuję e, szklaneczkę. Dobra, mamy idealną ilość kawy. Ty chciałeś mrożone? Tak, mrożone, więc także dwie porcje lodu e, i zimna woda. Proszę. Jestem zadowolony z mojej opieki, baristo. Bardzo mi miło, bardzo się cieszę. E, proszę przyjść później i zapraszam też na inne kawki. Chcę spróbować dwóch espresso z kawałkami truskawek. W końcu! E, dwa razy espresso z kawałkami truskawek. Czy ja to powinnam robić w tej szklance? Nie wiem, bo jeszcze tego nie robiłam, ale wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że w tej szklaneczce też się zmieszczą truskawki. Espresso raz, espresso dwa, truskaweczki, proszę. Aha, czyli tutaj wchodzą po jednej truskawce. No dobra. Wygląda naprawdę spoko i myślę, że to jest takie fajne przełamanie tej goryczy espresso. Proszę bardzo, pańskie zamówienie. dziesięć na dziesięć, czekaj, sto na sto, czekaj. To to samo, y, nie, nie doczytałam, ale y, uciekł zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć. Dawno, dawno temu espresso i zimne mleko nie mogły być ze sobą, ale z pomocą lodu i kawałków truskawek zostały zjednoczone. Espresso, czyli y, latte mrożone z y, truskawkami? Dobra, robimy to. Gościu mi opowiada bajkę i ja muszę zrobić e, trudne zadanie i nie mówić co, więc muszę się domyślić, że o to właśnie mu chodzi. Ale teoretycznie wymienił wszystkie składniki, które chce na swoim latte, więc może tak? Może dobrze myślę? Okej, mamy w takim razie latte. Weźmy sobie szklaneczkę i przelejmy to latte. E, Dajmy dwie porcje lodu, zalejmy zimnym mlekiem.
I dodajmy truskawki. I żyli długo i szczęśliwie. Masz we mnie przyjaciela, baristo. Dziękuję. Utknęłam w rutynie latte. Dobrze, robimy latte i znowu ten wzorek nieszczęsny, ale okej, przynajmniej będziemy robić zadanie, które mamy do zrealizowania, więc lecimy z tym latte. W międzyczasie zobaczę sobie, jak wygląda sytuacja. Jeszcze tylko jeden napój idealny mi został, więc będę miała zrealizowane częściowo to zadanie. Czekaj, czy ty chciałaś zwykłe? Tak, zwykłe latte z ciepłym mleczkiem, spienionym. Proszę bardzo, pani latte z rozetą. Z tego właśnie składają się marzenia. Okej, to by znaczyło, że prawdopodobnie mam zrealizowane zadanie dodatkowe. I mamy też ukończone codzienne zadania. Ciekawi mnie, jak to będzie wyglądało. Napiwki dwanaście, okej. Mogło być lepiej, ale zawsze coś. Zobaczmy w takim razie te zadania codzienne. Mamy jeden dzień gry bez zwrotów. Udało się, ale nie wiem, gdzie są te zadania trudne. Um, chyba zepsuł mi się młynek. Dlaczego to się psuje? Przecież ja chcę kupować rzeczy, a jak ciągle będę naprawiać te młynki i ekspresy, to nigdy nic nie kupię. Tak czy siak, dzisiaj, kochani, nowy składnik, przecier truskawkowy, który będzie idealnie pasował do truskawek, które mamy. Więc kupujemy, bo mnie na to stać. Mamy nowy składnik w końcu. Coffee News Station. Dziś wieczorem w C N S Orkiestra Miejska zadebiutuje nowym utworem inspirowanym parzeniem kawy z unikalnymi instrumentami perkusyjnymi wykonanymi z kubków i ziaren kawy. Nowe zadanie! Idealnie zmienić mleko dwa razy i zarobić dziesięć napiwków. Moja randka chce się podzielić latte, ale ja chcę swoją. Zrób dwie, proszę. Szanuję wyznaczanie granic i przestrzeń osobistą. W takim razie powinnam też wykonać zadanie z latte. Mamy idealną ilość kawy. Liczę na to, że nic po drodze nie pójdzie nie tak, bo czasami jest tak, że wiecie, wystarczy jedno kliknięcie i cała ta misterna praca idzie w niepamięć. Przestałam też się spinać z rysowaniem tej rozety i po prostu, powiedzmy, speedrunuję to, żeby ludziom pasowało. Wydaje mi się, że ta rozeta jest wystarczająca. Ups, na du- za dużo na kawę nalałam. No i wiedziałam, że tak będzie. Wiedziałam, że jeśli zacznę robić to w taki sposób, wiecie, że jedno i drugie naraz, to na pewno coś pójdzie nie tak. Ale y, myślę, że akurat za, ilo- za duża ilość kawy nie powinna doprowadzić do zwrotów. Mam nadzieję przynajmniej, bo byłoby smutno, gdybym zrobiła dwa wspaniałe latte z taką ilością dodatków i dostała znowu zwroty. Y, udanej randki życzę. Kocham to trzy tysiące i mamy pięć idealnych wzorów z wzorem rozety, znaczy idealnych latte z wzorem rozety. Do dużej szklanki wlej zimną wodę, wsyp lód i dodaj bitą śmietanę. Czyli woda z lodem, bitą śmietaną znowu. Wiecie, co byłoby najgorsze? Gdyby ktoś sobie zamówił do tego ten przecier truskawkowy. Chociaż nie, czekajcie, wtedy byłaby lemoniada truskawkowa, to byłoby chyba całkiem niezłe. Proszę bardzo. Uwielbiam wszystko w tym napoju. Cieszę się, dziękuję za napiwek.
Utknąłem w rutynie latte. Dobra, robimy w takim razie kolejne latte dla pana w rutynie latte. To zdecydowanie nie będzie idealne latte. No mówiłam, że wystarczy jedna mała chwila nieuwagi i wszystko idzie w piach. Może nie zauważy. Wygląda o wiele lepiej niż w niektórych miejscach, w których chodzę. Dobra, ten pan może ma lekkie problemy ze wzrokiem, ale cieszę się, że mu się podobało. Nie mogę się skupić, mój mózg potrzebuje mrożonej latte. Dobrze, już pomagamy na skupienie i robimy mrożone latte. Od razu sobie dodajmy lód. Ups, za dużo kawy. Mam nadzieję, że się zmieści siedem części wody, które musimy tu dodać. Mrożone... Mrożone latte, nie mrożone americano. Agu, wszystko zepsułaś. Wiecie co, zostawię tę kawę, może ktoś przyjdzie po mrożone y, americano, a ja w tym czasie zrobię po prostu jej drugą kawę. Trzeba oszczędzać na składnikach. Naprawdę y, trzymajcie kciuki, żeby przyszedł ktoś po tą kawę, bo w sumie, no nie zauważy, najwyżej dodam, jak lód się roztopi, dodam nowy i powinno być dobrze. Tym razem lejemy mleko i liczmy na to, że pomimo tego czasu zostawię jakiś napiwek. Tak jest napiwek. Uwielbiam wszystko w tym napoju. Cieszę się i chyba wiecie co? To mógł być ostatni klient. Więc w sumie pewnie to ja sobie wypiję tą kawę, która została. Zarobiłam trzydzieści cztery dolary. W takim razie zbieramy kasę, bo oczywiście, że na nic mnie nie stać. Coffee News Station. Dzień dobry wszystkim widzom z kofeiną, a dla wszystkich naszych widzów bez kofeiny, na co czekacie? Odwiedźcie już dziś lokalną kawiarnię i napijcie się pysznej kawy, ale tylko w Dobra Kawa Elo. Idealna ekstrakcja espresso trzy, trzy razy, idealnie zmiel kawę y, trzy razy, dobra. Nie chcę zabierać ci zbyt wiele czasu, chcę tylko americano. Dobra, robimy americano, czy mi zostało tam to... Nie, wywalili mi kawę. Ej, ale mam teraz cztery miejsca. To znaczy, że y, mogę mieć znacznie więcej zamówień naraz. To jest trochę przerażająca myśl, że ktoś miałby zamówić aż cztery kawy. Kurczę, nie zmieniła, nie zmieliłam idealnie. Ale bo postaram się po prostu zrobić idealnie resztę zadania. Smacznej kawusi? Nigdy nie wiedziałem, że coś może smakować tak źle. Co mu nie smakowało w moim americano? Do dużej szklanki wlej zimną wodę, wsyp lód i bitą śmietanę. Ciekawe jest to, że oni sami zdają sobie prawdopodobnie sprawę, że to jest tak absurdalny przepis, że aż mi mówią, co dokładnie mam zrobić po kolei. Bo ciężko sobie wyobrazić, że ktoś naprawdę miałby coś takiego zamówić. Proszę, ten napój zasługuje na własny fanklub. E, wydaje mi się, że on może mieć już własny fanklub, bo coraz więcej osób go zamawia. Co słychać, baristo? Wezmę mrożoną americano. Dobrze. Robimy mrożoną americano i mam nadzieję, że tym razem nie dojdzie do zwrotu. Czy ja zapomniałam, jak się robi americano? Przecież pamiętam, że trzeba siedem części wody dodać. Naprawdę nie wyobrażam sobie, żebym miała zrobić coś aż tak źle, żeby gościu miał zwrócić tę kawę. Ja uważam, że to był jakiś bufon, wstał lewą nogą, ktoś mu nadepnął na odcisk, cokolwiek. Nie wiem. Dobra, ona chce mrożoną. Chyba że ja mu zalałam to zimną wodą, a miało być ciepło. Nie wiem.
Nie wiem. W złej szklance jej zrobiłam to. Teraz sobie zdam sprawę, ale proszę, jestem zadowolona z mojej opieki baristo. Przynajmniej nie zwróciła uwagi na to, że szklanka jest zła, bo do zimnych napojów musi być szklanka. Yy, mogę po prostu dostać latę? Oczywiście, że tak, już robimy. Szybka, speedrunowa, rozeta. <laughs> Mam wrażenie, że im mniej się staram, tym lepiej ta kawa wychodzi, naprawdę. Ale zależy mi na tym, żeby jak najsprawniej spełniać zachcianki moich klientów. Proszę bardzo, pani latę, to jest fantastyczne, powinnam zamówić więcej. To zapraszam, jakby jestem otwarta, więc może pani wrócić. Dwie filiżanki espresso, okej. No w końcu idealna ilość kawy, naprawdę, robię wszystkie te kawy i żadna mi nie wychodzi tak jak trzeba. A ja bym bardzo chciała zrobić to idealne espresso. Ej, zrobiłam idealną ekstrakcję. A, zmielenie dwa razy, czyli jeszcze jedno muszę zmielić idealnie. No dobrze, czyli nie jest w sumie najgorzej, jeśli chodzi o to zadanie. Baristo, piękna tropikalna rybo. Chyba nikt więcej nie zamówi, więc chyba nie skończę tego zadania dzisiaj. No kurczę, no. Ech. Tym razem zwrot jedenaście. Całe szczęście, że to nie aż tak dramatycznie. Napiwki prawie mi zwróciły ten zwrot. To by mogło oznaczać, że mogłabym sobie kupić kawałki czekolady, ale nie, nie mówcie, że znowu mi się ekspres zepsuł. Ach, ciężkie jest życie baristy.